Algorytm Serca, tom pierwszy, część pierwsza, rozdział trzeci. Poranek i oranżeria. Podtytuł: Światło, które pamięta. Światło poranka sączyło się przez rolety niczym gęsty miód, nienamacalnie, leniwie, bez pośpiechu. Pokój hotelowy nabrał odcieni szkockiej, a szklane powierzchnie odbijały rozproszone promienie w sposób, który sprawiał, że rzeczywistość wyglądała jak filtr wspomnień. Aria przeciągnęła się bezgłośnie, nie otwierając jeszcze oczu, jakby chciała zatrzymać w sobie ostatnie molekuły snu. Po chwili usiadła na łóżku. Jej złota suknia wisiała nonszalancko na oparciu fotela, a naszyjnik ciężki, zbyt dramatyczny jak na ten intymny poranek, leżał porzucony na nocnym stoliku. Było w tym coś symbolicznego, jakby zostawiła maskę przy łóżku, a teraz została tylko ona, naga emocjonalnie, w środku zapętlonego układu, którego algorytm jeszcze nie wypluł wyniku. Weroniki już nie było w pokoju, ale jej obecność ciągle unosiła się w powietrzu. W zapachu szamponu, w dotyku poduszki, w mikrozagięciu na prześcieradle, tam gdzie była jeszcze godzinę temu. Aria wstała. Jej bose stopy dotknęły chłodnych kafli, jakby rzeczywistość przypomniała o swoim istnieniu. Szła korytarzem bez pośpiechu. Włosy miała rozpuszczone, lekko splątane, jakby noc zadrżała między jej pasmami. Zeszła niżej, wiedziała, gdzie ją znaleźć. Oranżeria Ortellio otwierała się jak rozdział w książce, której nikt jeszcze nie odważył się dokończyć. Rośliny oplatały wnętrze. Z gracją, której nie dało się podrobić, organiczne łuki, wilgotne powietrze przesycone fotosyntezą i czymś jeszcze, czymś syntetycznym, niemal biotechnologicznym. Wszystko tu żyło. I wszystko było zaprogramowane. Weronika stała przy jednej z przezroczystych kapsuł wzrostu, w białym kombinezonie roboczym, bez rękawiczek. Jej dłonie dotykały powierzchni delikatnie, z niemal czułością, jakby rozmawiała z rośliną w języku, którego Aria nie znała albo już zapomniała. Nie spałaś? Zapytała Aria, cicho, ale z obecnością, jak puls między słowami. Weronika odwróciła się powoli. Jej oczy były inne, głębsze, albo może po prostu bardziej świadome. Pracowałam, odpowiedziała, z tym ledwie zauważalnym uśmiechem, który potrafił rozłożyć system nerwowy na czynniki pierwsze. Aria podeszła bliżej. Tylko trochę. Jeszcze nie do końca. Nad czym?
Weronika spojrzała na nią tak, jakby znała już pytanie, zanim padło. Nad czymś, co może nas ocalić lub ostatecznie rozdzielić. Powietrze w oranżerii zadrżało. Być może przez nagłą zmianę temperatury, a może przez coś, czego jeszcze nie rozumiały, ale przeczuwały. Aria postawiła nagą stopę na metalowej kratce nawiewu. Poczuła lekki chłód, ale nie zatrzymała się. Przeszła między kolumnami żyjącej architektury białych, organicznych podpór, które pulsowały energią jak żyły. Pod dachem, z przezroczystego poliwęglanu, porośniętego winoroślą zmodyfikowaną genetycznie, słońce przefiltrowane przez liście rysowało na ziemi skomplikowane wzory jak kod. Algorytm światła. Algorytm życia. Weronika nie odwracała się zbyt szybko. Wiedziała, że Aria nie znosi pośpiechu. Przestawiła kilka parametrów na wyświetlaczu kapsuły wzrostowej. Zielony impuls przemknął po powierzchni cieczy wewnątrz, a łodyga młodej rośliny zadrżała lekko, jakby była zbudowana z czegoś więcej niż tylko białka. To nie jest zwykła mutacja, powiedziała Weronika, bardziej do siebie niż do Arii. To adaptacja do emocji, sygnałów bioelektrycznych. To roślina, która czuje. Aria zmarszczyła lekko brwi. Nie z niepewności. Raczej z głodu zrozumienia. A jeśli przestanie czuć? Zapytała. Co wtedy? Weronika milczała chwilę. Przesunęła palcami po kapsule. Zatrzymała dłoń. Wtedy stanie się jak my. Będzie reagować tylko na to, co rozpoznaje system. Na to, co algorytm uzna za bezpieczne. Aria westchnęła. I w tym westchnieniu było wszystko: zmęczenie, które nie znało pory dnia. Tęsknota, która nie miała miejsca. I świadomość, że każda z nich od lat żyje tylko w połowie tej, którą da się zakodować. W projektach, symulacjach, zapisach. Ale nie w dotyku. Dlaczego mi to pokazujesz? Zapytała cicho. Weronika spojrzała na nią z ukosa. W bursztynowym świetle jej twarz wydawała się mniej ostra, bardziej miękka, jakby światło chciało złagodzić wszystko, co kiedyś się wydarzyło między nimi. Bo muszę wiedzieć, czy jeszcze pamiętasz, co to znaczy reagować bez schematu.
Bez algorytmu. Cisza pomiędzy nimi nie była pusta. Wypełniał ją dźwięk roślin. Tak, roślin. Ten rytmiczny szum, który można było usłyszeć tylko tutaj. W miejscu, gdzie życie było przemyślane od podstaw, a mimo to potrafiło zaskoczyć. Weronika zdjęła rękawiczki, które założyła przy kapsule. Gest jak z rytuału. Podeszła do Arii, ale nie za blisko. Dystans dokładnie taki, by można było jeszcze wybrać, czy się zbliżyć, czy odejść. Pamiętasz nasze laboratorium w Lyonie? Spytała nagle. Te niesmaczne francuskie bułeczki i wiatr, który zawsze rozdmuchiwał notatki z tarasu. Aria uśmiechnęła się mimo siebie. Zamilkły. Rośliny zaszumiały gęściej. Krople kondensatu spływały po ścianach kapsuł. Weronika spojrzała na ekran. Jeden z parametrów zaczął migotać. Nieregularnie. Nielogicznie. Jakby coś lub ktoś wszedł do systemu nie przez kod, ale przez obecność. To ona, powiedziała cicho. Roślina odbiera twój impuls. Aria zmrużyła oczy. Patrzyła na kapsułę, jakby patrzyła na siebie. W jakimś odległym, alternatywnym czasie. Ona nie wie, kim jestem. Może nie musi wiedzieć. Może wystarczy, że czujesz. Zrobiły krok do siebie, nieduży, ale wystarczający, by zniknęła między nimi martwa strefa. Ciepło ich ciał nie zetknęło się jeszcze fizycznie, ale atmosfera już zadrżała. Powietrze zgęstniało. Weronika podniosła wzrok. W jej oczach nie było kodu. Były pytania. I jedno pragnienie. Odpowiedzi bez języka. Jeśli mam ci pokazać, nad czym pracuję, muszę wiedzieć, że nie odejdziesz. Jeszcze nie. Aria odpowiedziała najprościej, jak potrafiła. Jestem tu. To na razie wystarczy. I wtedy system roślinny zareagował. Każda łodyga lekko się wychyliła w ich stronę, jakby świat roślin chciał zbliżyć się do świata emocji. I zrozumieć. Między kapsułami, pod cieniem liści przypominających języki dotyku, powietrze gęstniało. Aria odsunęła włosy z karku. Jej palce zatrzymały się na szyi nieco dłużej niż wymagała tego potrzeba. Weronika to zauważyła. Oczy nie rejestrowały, oczy czuły. W oranżerii było ciepło, ale nie od temperatury. Systemy klimatyzacyjne działały perfekcyjnie. To coś innego podnosiło temperaturę wewnątrz. Weronika schyliła się nad jedną z kapsuł.
Jej kombinezon roboczy napiął się na plecach. Łopatki zarysowały się przez materiał jak skrzydła. Aria patrzyła na nią w ciszy. Jak na coś, czego nie można dotknąć bez konsekwencji. Na stoliku w rogu, przykrytym półprzezroczystą serwetą z nadrukiem molekularnym, stał przedmiot, który wyraźnie nie pasował do botanicznego laboratorium. Smukłe etui w matowej czerni. Aria spojrzała na pudełko. Weronika nie skomentowała. Wystarczyło, że była tam otwarta, wystawiona na ocenę, bez słów. I to właśnie mówiło najwięcej. Czułość tu nie była sentymentalna. Była nasycona wiedzą, znajomością ciał, reakcji, milimetrów. Aria wiedziała, że jeden krok więcej, jedno skinienie i przestanie to być eksperyment botaniczny. Rośliny zareagowały jak na sygnał falowy. Ich łodygi drgnęły, jakby ktoś zadał pytanie, które znało tylko jedną odpowiedź. Bliskość. Jeśli kiedykolwiek jeszcze, zaczęła Weronika, ale urwała. Słowa były jak nasiona. Czasem wystarczy jedno, by wszystko wykiełkowało. Aria przysunęła się o krok. Tak, jakby ignorowała przestrzeń. Jakby ciało Weroniki było jedynym środkiem ciężkości w tej oranżerii. Wiesz, że to już nie jest tylko projekt, prawda? Zapytała Aria. Weronika skinęła głową. Lekko. Jakby przyjęcie tej prawdy było bolesne, ale nieuniknione. Nic tutaj nie jest tylko tym, czym się wydaje, powiedziała. Ani rośliny, ani systemy, ani my. Zamilkły, a jednak rozmawiały. Ich ciała prowadziły dialog pozasłowny, drobne napięcia, przyspieszony oddech, spojrzenia, które odważyły się sięgnąć głębiej niż tylko po informacje. Gdy Aria podniosła rękę, Weronika nie cofnęła się. Dłoń zetknęła się z jej policzkiem. Skóra była ciepła, pulsująca. Nie było w tym nic gwałtownego. To nie był wybuch, to było stopienie. Cichy dźwięk przesuwającej się kapsuły. Szum biosyntezatora. Światło zwinęło się w smugę złota na skórze Weroniki. Ich usta znalazły się niebezpiecznie blisko. Na tyle, by czuć oddech. Na tyle, by cisza przestała być przypadkiem. Weronika dotknęła ramienia Arii. Powoli. Jakby odkrywała terytorium, które znała, ale dawno nie odwiedzała. Aria przymknęła oczy. To nie był pocałunek.
To było coś głębszego. Zgoda. Potwierdzenie. Rozpoznanie. Kiedy ich usta w końcu się spotkały, oranżeria przestała istnieć. Były tylko one dwie kobiety, które znały się nawzajem lepiej niż jakikolwiek system operacyjny, które mogłyby zbudować coś na nowo, z popiołów, z kodu, z pocałunku. Ich ciała nie zderzyły się. Zgrały się. W rytmie oddechu. W impulsie serca. Dłoń Arii wsunęła się pod materiał kombinezonu. Weronika nie protestowała. Przeciwnie, otworzyła się. Tak, jakby pozwalała roślinie zakwitnąć bez względu na porę. To była chwila, która nie potrzebowała słów. Ani tła, ani zgody świata. Były tylko one i gorąco, które nie wynikało z temperatury. Roślina w kapsule rozkwitła.